Bazylika Sacré-Cœur w Paryżu to jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc w stolicy Francji, które warto odwiedzić. Położona na szczycie wzgórza Montmartre, oferuje zapierające dech w piersiach widoki na całe miasto. Jej biała fasada, wykonana z trawertynu, przyciąga turystów swoim majestatycznym wyglądem, szczególnie w promieniach słońca. Wnętrze bazyliki zachwyca pięknymi mozaikami, w tym słynną mozaiką Chrystusa w kopule, jedną z największych na świecie. Dodatkowo Montmartre, artystyczna dzielnica otaczająca bazylikę, to idealne miejsce na spacer wśród kawiarni, galerii i pracowni artystów. Wizyta w Sacré-Cœur to nie tylko duchowe przeżycie, ale także niezapomniane doświadczenie artystyczne i kulturowe.